Tam w drugim odcinku tej serii FIFA Ultimate dwadzieścia pięć, odcinek drugi. Kilka w- zmian w składzie, od razu już na sam początek zrobionych jest trochę. Dałem w ewolucję Bowena, bo został trafiony z jakiejś paczki, z bodajże dwóch zawodników złotych siedemdziesiąt pięć plus. Yy, I także trafiliśmy Carrasco i Wiktora Roque z paczek. Yy, Kilka z zadań było i kilka z, yy, z S B C. Zrobiliśmy. Toletti też trafiona z paczki i tak naprawdę to tyle ze zmian w naszym klubie. Yy, Zagrałem też kilka yy, w Division Rivals meczy. No wygląda to fatalnie i teraz zagramy sobie jeden, jeden meczyk i jeśli znowu nam nie wyjdzie, to będziemy musieli jakieś paczki robić na przykład w Squad Battles na niedzielę albo jakieś momenty zagrać, żeby można było coś otworzyć i zdobyć lepszych piłkarzy, bo gra się fatalnie po prostu i nie ma tej świeżości w tym zespole. Potrzebne są nowe karty, a monet nie ma, paczek nie ma, no i piłkarzy też nie ma.
Pieniędzy po prostu nie ma. I nie będzie.
Znalazłem nam nowego przeciwnika. Bo był jakiś słaby, że pierwszy mecz wygrany w końcu udało nam się zdobyć. Walerz, Basej. No skład Pop na ataku z Nunezem. No skład taki nie najlepszy, taki jak mój trochę.
Hello, darkness, my old friend.
Da się tu coś zrobić, żeby wygrać. No oby udało się wygrać. Strzał spoza, Toletti, aj, niecelny. Tutaj z tym Wiktorem Roque mam nadzieję, że tu będzie jakiś, dało się bardziej zwinnie zagrać i lepsze strzały będą wychodzić niż z Patrykiem Schickiem, bo Schick nie potrafił nawet się rozpędzić, aby dobrze to jakoś wyglądała akcja i każdą akcję nigdy nie zdążył dobiec, ani, a tym bardziej strzelić i każdy jego strzał to był, każdy, który dał radę oddać, to był bramkarza. I nawet nie dochodziło nawet do takich sytuacji, aby wybiegał on poza, dale, daleko poza obrońców. Tutaj trzeba bronić, słabo nam to wychodzi. Dobrze, Hradecki z kolejną interwencją tutaj dziś. Podanie do Roque. Ballroll tutaj musimy wycofać trochę na skrzydło. Nie możemy iść
You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah.
Jest nową legendą naszego klubu będzie. No już od razu widać, że lepiej się nim gra niż Patrykiem Schickiem. Piękny tutaj strzał z fineski oddany. No i cóż można więcej powiedzieć. No zawodnik jak na razie skarb. Tu widać, że od razu zagęszcza się strasznie. On też ma ustawioną jakąś taktykę na bardzo duże zagęszczanie zawodnika, czyli takie coś pod pressing, ale nie jest do końca pressing, bo to jednak tylko trzy pi-, trzech piłkarzy, potrójne krycie dostaje nasz zawodnik z piłką i tutaj, aj, ładna akcja, pop z golem. No bardzo się rozmyśliłem tutaj <laughs> nad pressingiem trzech piłkarzy. O, Roque. Aj, tutaj faul, tutaj faul. Na żółtą kartkę dla Parejo. Powinna się znaleźć, dokładnie. Bez kombinowania Zalewski z wolnego, aj, w mur. Ale mam jeszcze piłkę, Wiktor Roque, Zalewski, Roque, Bowen, Roque, strzał, aj, obok bramki. Dobra, Pau Torres, oj, niepotrzebna strata, niepotrzebna.
Kurwa, już było dobrze! Kurwa, już było dobrze! Pierdolę!
Wiktor Roque, podanie od Carrasco, Wiktor Roque, no i Pedro Porro tutaj, ale dalej jesteśmy jeszcze w grze, Zalewski. Zalewski dośrodkowanie, no i do nikogo. Tak kończymy ten rezultat. No niestety, mamy dwie złote. A tutaj jeszcze sezonowe mamy paczkę powitalną <clears throat> i paczkę rzadkich kart piłkarskich z żetonem pięć razy siedem plus, dwa razy osiem jeden plus i jakaś jednorazowych, ale to chyba będziemy zbierać sześćdziesiąt tych gwiazdek, <clears throat> żebyśmy mogli kupić sobie tą paczkę.
Okay, let's go.
A few moments later.
Do kurwy nędzy.
One eternity later. Ten seconds later.
No kurwa. dziesięć podań, żeś wymyślił jakiś kutasie, ty. Kurwa!
O ja pierdzielę, w końcu się udało. W końcu się udało to zdobyć te sześćdziesiąt gwiazdek. Makabra, ile to się zdobywało. Teraz będziemy mogli kupić e, paczkę powitalną i paczkę za pięćdziesiąt tysięcy. Oby coś oddało. Tutaj nie oczekuję z tej powitalnej niczego dobrego nawet. No właśnie, no to, to skip. Ale oby z tej za pięćdziesiąt tysięcy coś, coś wpadło, coś po, potężnego. Żeby coś w końcu wleciało dobrego, a nie tylko jakieś szroty albo na przepałkę. Oby coś dało. Dobra, nie mamy walkoutu. S P D, Niemcy, Bundesliga. Bayer Leverkusen to chyba ksiaka będzie. No jednak Henrich. No makabra. Makabrycznie oddał. Nic, znaczy nie oddał. No, mamy Zachę, to jest jedyny plus tego wszystkiego. Jest szybki, nawet potrafi strzelić. Dostaliśmy Zjecha, ale go raczej nie będziemy używać. Lacazette można go sprzedać za siedemset monet. No nie opłacało się tego grać, tych momentów. Myślałem, że coś lepiej da.
dziesięć podań, żeś wymyślił jakiś kutasie, ty.
A, jeszcze ma, mamy odebrań, do odebrania paczki właśnie z zadań. Tutaj za robienie tych momentów. Trochę się ich nazbierało. Ale nie ukrywajmy, że dwie są tylko dobre. Mata. O. Polski, tu hiszpański Mata. E Mata, czyli Mata oficjalnie pozamiata.
Mamy rzadką brązową kartę. Szkoda, że nie są to wymienne karty, bo by chociaż trochę się zwróciło. Byśmy mieli więcej monet na zakupy y, jakiejś no, fajnej karty. No i ze złotej paczki mamy Pinedę. To się na pewno nam nie przyda. No i nic tutaj ciekawego. Tutaj mamy gwarantowane trzy y, złote karty. Rzadkie. Uwaga. Jesteśmy napastnik, Francja. Jakaś kobieta. West Ham. Asej. No. Nieciekawie. Nie, nie oddają paczki, tak powiem. No, że po prostu nie oddają paczki. Może coś z podglądu. O, Jakub Bodar. Polak rodak. Ze złotej paczki wyleci nam Totti. No tak. No nic ciekawego. Blind ma trzydzieści sześć tempa? To on w ogóle biega? Takie coś udało mi się złożyć. Teraz bez przedłużania lecimy z meczem. Znalazłem nam przeciwnika teraz. Zobaczmy jego skład. Bułka, George Thuram, Greenwood na ewolucji Barcola Sei. No to lecimy. Pięknie, piękny odbiór Bowena. Bowen i bramka. Piękna, piękne wykonanie akcji przez Bowena. Błąd w defensywie rywala. Zagubili się tam. Bowen powalczy jeszcze z Frankowskim, ale nie za dużo to dało. Dobrze, tu odebranie piłki, ale jednak faul. Jednak czerwona kartka jeszcze. Podanie do Roque, Roque. Bowen, aj. Dobra próba. Aj, so- Dobre odebranie Gallaghera i teraz wchodzimy z kontratakiem. Jack Grealish, podanie górą do Roque, Roque to przyjmie, Roque, Roque, br- aj, bułka górą. Olmo, Roque. Jednak.
Koniec pierwszej połowy środka. Rozegrajmy to Casemiro, Olmo, Olmo, Bolro, Olmo, strzał fineską i znowu bułka. Casemiro. No i o tym mówiłem. Jedna akcja. Jedna, pierwszy chyba strzał nasze, naszego przeciwnika i już bramka. No jeszcze przegramy ten mecz. Karny. Karny, bardzo dobrze. Znowu boczny obrońca jego zawinił. Wcześniej czerwona kartka, teraz rzut karny. Teraz Jarrod Bowen. Żart Bowen jakoś tak. Karny wykorzystany. Brawo. Brawo. Zawodnik meczu dzisiaj. Jarrod Bowen. Dwie bramki. Bardzo dobry występ tego zawodnika. I mamy to. Mamy to. Pierwsze zwycięstwo najprawdopodobniej w Rivalsach. W tej Fifie. Czy trzy minuty, ale raczej nic nie wskazuje na to, żebyśmy stracili. Jednak przeciwnik ma ostatnią opcję. Oj, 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 niedobrze, niedobrze się dzieje. Niedobrze, niedobrze, nie możemy stracić. No i dobrze, utrzymany wynik. Teraz jeszcze za zadania dostajemy jakieś paczki, ale to chyba nie są żadne. Trzech złotych kart piłkarskich i jakaś srebrna paczka, jakieś krzesełka oczywiście. Może, może coś poleci dobrego z trzy razy siedem pięć plus. Oby się udało coś trafić. Na przykład do pierwszego składu. Bo nie ukrywam, że na przykład ktoś na atak albo lewe skrzydło, ktoś lepszy. Dobra, mamy tutaj minimum osiemdziesiąt plus bramkarz, U S A, czy jakaś kobieta, to no nic fajnego. Nie będę ukrywał. Nic fajnego. Mateusz Cunha. Czyli mamy, można powiedzieć, że mamy nowego napastnika. Damy y, Rokena lewe skrzydło. Będziemy mieli pieniądze z Jacka Grealisha. Będziemy mieli nowego szybkiego y, napastnika z Roque na czele i y, Bowenem. Wygląda nasz wtedy skład z dzisiejszego dnia. Zmiany są na pewno duże i wykorzystaliśmy je na plus. Pierwsze zwycięstwo po zmianie składu. Bardzo fajnie. Cieszę się, że y, progresujemy i oby tak dalej.
Dzięki za oglądanie, zostawcie suba, lajka, komentarz i widzimy się w następnym odcinku. Elo!